Dobra, mapkę sobie wybierzmy jakąś.
No to gramy.
Ale wybieramy taką mapkę na przykład. Uuu, ta jest na bogatości, kontynuuj. Ale chciałem dać z dinozaurami, bo ja zawsze z dinozaurami daję.
Powiem tak, jak wygram, to umieszczę ten odcinek na YouTubie, a jak nie wygram, to, to po prostu to go nie było.
To nie. <laughs>
To go nie było.
Tego nie było, to się nie liczy. Ja powiem tak. Kiedy wygram, to będzie spoko.
No dobra.
A ja powiem tak, wygram.
Czy my dostaniemy losowo robale?
W ogóle osta- myśmy ostatnio próbowali grać i gra by wywalało non-stop.
O.
Ja
No a
O
to w sumie...
to nie wiadomo.
nie, o nie, Agat... Ej, czemu moje robaki wszystkie... No nie, no to ej, ale ja nie mam jak grać. No patrz, gdzie ja stoję.
Bardzo dobrze, chyba wrzucę ten odcinek.
Lol.
<laughs>
Ale moje też tak. <laughs>
Ej, ale...
Oh, what? Ej, ja myślałem, że to jest tekstura.
Ja się stamtąd nie wydostanę przecież.
Ja myślałem, że to jest tekstura. Co to było?
O kurde wiele.
Ej, ale tu nawet nie ma jak wydostać się z tej dziury, która tam jest stworzona.
Dobra.
Czekajcie, gdzie ty jesteś?
Dajesz go.
Klasyka kina akcji.
Klasyka kina akcji, tak?
Kurde.
Nie
Jak ja,
O!
kla...
jak ja nie przegram jako pierwszy, to to będzie w ogóle Mistrzostwo Świata przecież.
Średnio. No nie poszczęściło się.
Siema, czaszkor kropka p l.
<clears throat>
No i co tym mocarzykowi zrobisz?
Wiesz co? Ja chyba zrobię tak.
No nie mów, że klasykę kina akcji odpalisz.
No klasycznie raczej. Ale skutecznie.
Nie, nie, nie.
O nie!
A nie!
Grubas!
A?
Kurde!
To jest taki grubszy gościu.
A.
Żyj!
Nie!
Up.
Wbił się w mojego!
<laughs>
Nie!
Wziął gąbka.
Nie!
Dobrze, że taką głowę masz dużą.
Kurde, trzeba go było gra- tym dyna- granatem wysadzić i tyle.
To bardzo dobrze, że masz taką głowę.
Co za kupa.
Jakie to jest...
Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni.
Czekajcie, bo mi się coś...
Ja sobie odpowiadam, dajcie.
Gra mi się zminimalizowała.
Mistrz kebaba.
No co tam?
Mhm. Czekajcie, bo ja nie widzę kursora. To jest. Halo!
A kurde, teraz to tak nagle to nie. Szkoda, wcześniej powiedzieć. A kiedy jeszcze będą?
Łopanie.
Co tam się stało?
Business, business talks.
Ej, ale... Nie widzę kursora myszki, wiesz? To jest słabe.
Jakiś bag.
Widzisz, tak wcześniej jesteś.
Ej, to nie jest dobre.
Ale dzięki za info. No, to hej.
Ej, to nie jest dobre. Ja nie pogram z wami za długo.
Okej.
<laughs> Nie, dzia- nie działa kursor myszki.
No dobra. No to hej. Co się stało?
No to porobiłem.
Czemu mistrz kebaba nic nie...
No nie, nie mam w grze w ogóle kursora myszki.
Rozłączyło cię?
Nie, nie mogłem ruszać.
A, bo to jest to, co miał ten graba. Go też wywaliło. No i co? Wyjdź z gry.
Dobra, grajcie.
To...
Gra, grajcie, grajcie.
No jak mamy grać, no?
No
To
Jak mamy
grajcie.
spróbujmy jeszcze raz.
grać, jak... Spróbujmy jeszcze raz.
No to dobra, też.
Ja i tak głupio stoję.
No.
Bo nie można zminimalizować gry po prostu.
<laughs> A to ci na rękę teraz będzie.
Nie można zminimalizować gry po prostu, wiecie? To jest nauczka dla, dla nas wszystkich na przyszłość.
Gotowe. No bo Bonkol, nie? Bonkol geniusz. Zminimalizuje grę.
Bonkur.
Bonkur.
No i gdzie ja mam myszkę? Mam. Dobra. Dobra, zapraszajcie. Bum.
Co to jest Michu? Bo ktoś... A, bo jest otwarta ta, czy zapraszać.
To jest chyba michu kropka p l. Dobra, dajcie, o... Micha trzeba wywalić jakoś.
A wyciście go, kurde.
Usuń gracza, dałem, wywalam Michu, kurde.
<laughs> Wywal go.
<laughs> Nie tym
Michu, ciebie nie...
Nie ma takiego
razem.
Czekaj.
gadania, nie? Ej, ale nie, jest, jest, jest ten są.
Michu jest, zostaje zablokowany.
Nie można web, weby, webów.
No nie, no łeby muszą być, no. Dajesz, nie podda. To ty daj łeby.
Ale powiedz mi, po co ty
Takiego grubasa wziąłeś, że się go zwalić się go nie dało z tej górki w ogóle.
o czym ty mówisz? O jakim waleniu, kurde, grubasa.
To stary, twojego grubasa się nie dało zwalić.
Z górki oczywiście.
Mm.
O, wyłącznie.
O.
A tu tak przemysłowo jak u nas.
Ale tu w ogóle ja nie wiedziałem, że w tej grze jest voice chat, że można wejść i voice chatem dawać.
A kto tam tego używa? No ten gościu Michu używa.
Michu, kurde.
Chciałem powiedzieć głupki, ale...
Oni to zrobili dla pana Michu.
O kurde, ale gęst, gęsto, gęste
O kurde, to nie...
Dobra, jaki ja mam kolor?
ustawienie.
Ja, skąd ja wiem, jaki ja mam kolor?
Po...
A, już wiem, leszczyk to jest, ja mam zielony kolor.
Powiem ci, że to będzie, kurde, nie wiem.
No dobra. Co, klasyka kina akcji?
Klas, klasyczne zagranie.
No klasyka kina akcji. O fuck!
O kurde!
O, jak zwaliłem.
<laughs>
<laughs>
No nie wierzę po prostu. No nie wierzę.
Co za klasyczny fail.
Za mocno, nie, bo nie jestem rozgrzany do gry.
Bomie, włos dupi.
Dobra, a, ale my mamy klasykę taką, że my nie mamy broni, tak?
No, mało.
No tak.
No, wyłącznie klasyka.
Co robi poduszka pierdziuszka?
O nie!
E, pierdzi.
Pierdziuszka pieprzona zatruwa chyba. Dobra, robimy.
No naprawdę wierzysz w to, stary?
E.
Ty się chyba ćpał. Przecież to ciebie uderzy.
Ty tam się znasz.
Ej, bąkol, kurde, rzuci w siebie granatem.
O nie!
No mówiłem, że w ciebie uderzy. <laughs>
E.
Zapomniałem, że on jest taki słabeuszek, że on jest grubaskiem, ale słabeuszkiem grubaskiem.
A to jest dobre ustawienie w sumie, tak z tego co widzę. Łop!
No.
O!
Klaus tak słabo, znaczy nie trafi nas. O, może lekko. Aha, mnie nie
Nie no, a to
Ale no, ja, ja pierwszy
trafiło.
pieprznięty.
kogoś trafiłem.
No faktycznie są.
To patrz teraz.
No, e, bo bliżej. Boże, jaki leń. On nawet mu się nie chce iść innego szukać, nie? Będzie mnie...
To po co mam szukać innego?
<laughs> No tak.
Patrz jak polecisz na to miny.
E, tego się można było spodziewać. O kurde.
No i na minę jeszcze
Nie
A, nie doleciał.
nie.
wierzę, że na minę nie wleciałeś, ale tam jak Niklas narzuci, kurde, granat.
A, na pewno to planowałeś. Na pewno planowałeś na minę.
No planowałem, no stary, planowałem to.
<laughs>
Dobra, teraz ja ci pokażę coś. Będzie większa szansa na szympansa. O, czekajcie. Dobra, zrobimy tak.
Oho, ho.
Okej. Uwaga.
Może wiatr zawieje i...
Idziesz, idziesz.
Wiatr nie działa na granaty.
Idziesz!
O kurde.
Padło.
Ale one małe obrażenia robią, nie?
No.
Ile? dziesięć mu to zada, czy co?
No,
No dwadzieścia jeden.
No mało, mało.
dwadzieścia. Ale nie, bo tam był gaz, to ja tak myślałem, żeby w tym gazie to zaatakowało.
Dobra. Korpek.
No to bardzo ładnie.
Korpek to jest super subskrybent normalnie.
To jest super donator.
I donator. Super donator.
No to sorry, Korpek.
Sorry Korpek, ale no twoje hajsy tu nie pomogą teraz.
I do tego Korpek jest naukowcem, kurde.
To znaczy naukowcem.
Co ty wiesz? To znaczy, że on się zajmuje mądrymi
Patrz, jak on zjechał.
O.
rzeczami w pracy.
Dlatego ma taką głowę tutaj tym Wormsem.
Tak, dlatego ma taką głowę tym Wormsem.
Eee.
Ata. Widzę, że Niklaus to takie ata, dada, mama. Mniej więcej ten,
A
Nie, Ata to jest po
ten,
ta, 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 ta.
śląsku coś.
ten poziom nazywania postaci.
Nie, ale ja nie wiem, czemu one mi je tak ponazywały jakoś. Albo to są defaultowe nazwy, a ja swoje
A nie wie, Ata,
No nie wiem,
robiłem i ich nie ma.
a wiesz co to jest Ata?
kurde.
To jest po śląsku Ata, wiesz o tym?
Nie.
No ja...
O kurde.
Aha. <laughs>
Dobra.
Średnio.
<laughs> Schowałem się.
Ej, ale ty jeszcze Sałowi zadaj to pytanie co temu, co... To, set, co Setowi.
A co jeszcze to za...
Co to jest?
No bo... <laughs> No,
Że... <laughs> Co znaczy jada na kole?
no.
Jada na kole? No nie wiem, no. Nie wiem, że jedziesz rowerem pewnie albo coś.
No. No, no dobra, ale a wiesz co Seto powiedział?
No, no tak, no widzisz, no.
Że...
Co?
Że, a, a se to pada tak, no jadę na kole, no to mogę też jechać na Pepsi, no.
<laughs> Że on jedzie na Coca-Colę do knajpy.
<laughs>
<laughs> No i od razu wiadomo, że to jest z Sosnowca, nie?
Wow! To ja tak mocniej biję tym grubasem?
Trochę tak. Przypadek. Ojej, ale...
Tak, grubas chyba trochę mocniej bije właśnie podobno. Tak Rok kiedyś powiedział i to chyba jest prawda.
Nie, no on już wie na pewno.
Niklaus, a ty masz takie mikołajowego wąsa, tylko brody ci brakuje. Niklausowej.
Dokładnie.
No.
Dobra. Tutaj trudno, no.
No nie, jak on to chce zrobić?
Ale co, w swojego?
Nie!
To było pewne, to było bardziej niż
Kurde!
A jak tyś to chciał zrobić?
pewne.
Przecież tam ja jestem i ty.
No ale chciałem poświęcić mojego i Korpeka udupić. Ale nie wyszło.
Aha.
Chciał Korpeka, zazdroszczą Korpekowi.
O kurde.
Zresztą może ma takiego łeba spuchniętego.
No i co?
Wiecie co? No nie wiem, jak dla mnie to tu trzeba się przedostać.
No nie, Speedy Gonzales.
Boring! Boring!
No. Myślę, że to trzeba tutaj wykonać.
Jak naciśniesz prawy, to rzucasz pod nogi granat. Wiecie co? Pierwsze słyszę.
Pierwsze słyszymy.
Nie mam czegoś takiego, rzuć pod nogi granat.
Chyba w C S-ie.
Znaczy wystarczy, że się spację naciśnie i ten. O, właśnie chyba w C S-ie, kurde.
Co ty, co ty tu kombinujesz za...
Dwie sekundy, za dużo.
Kurde, Dawid, czyżbyś ty kończył fizykę na uniwersytecie?
Eee...
What?
Gdzie ty tu rzucasz? Przecież to nawet nie miało prawa, stary, prawa.
Przeciep żeś.
To miało prawo prawiczne. Stary, to miało najlepsze prawo.
He.
Ty chyba, stary, prawiczkiem jesteś, stary, prawicznym.
Prawo karmiczne. O nie! No dobra.
<laughs> Ucieka, to nie wypał chyba był.
Nie wypał. Nie wypał, udało ci
Co za
Trachłem.
się.
Niklaus.
Się śmiejcie, nie? Ale kurczę... Dobrze idzie. Zobacz.
Kurde.
Są, są udaje, nie? Że potrafi, bo chyba za dużo grał w ten...
O kurde.
Ajajaj. Ta mina mogła ci na głowę spaść jako kapelusz.
Kurde, już myślałem, że dostanę od tego. No, myślałem, że dostanę miną. <laughs>
O, grubasek teraz. No dobra, tutaj jest ok, tutaj jest mistrz kebaba.
Baba kebaba.
No dobra, robimy to.
Taką muzykę też macie?
Coś takiego.
Uuu, buja.
Jakbyś...
Pinky.
Pinki minus czterdzieści.
A ty naprawdę tymi grubasami robisz dobry damage.
Mocniej, no.
Eee.
Teraz będzie ta taktyka, że będzie grał grubasami, kurczę, są.
O.
Eee.
O nie, o nie!
No nie, Niklas.
Eee.
Skacz!
Klasyka! Klasyka to była. O nie, i do mocarza się przedostał.
Klasyka szparki to była, że szparkę zrobił.
To się rozmarzył.
<laughs>
Patrz, teraz coś, on ci znowu to, on ci to na głowę wrzuci.
Proszę nie rzucać mi na głowę
Kurde, ja tam nie przeskoczę.
A to źle robisz.
granatu.
Zresztą, co ja ci będę gadał, że źle robisz?
A.
I na głowę myślisz, że jest więcej obrażeń?
Nie. A, tak rzucimy.
Nie wierzę w to, że ty to robisz.
Może dostaniesz.
Oe. Oe.
Jest.
No i kurde.
<laughs> Zginie czy nie? Jest, zginął.
No patrz, jak ty to zrobił, że tyle zadało?
Bo tam coś jeszcze był, dostałeś dwa razy, stary. Jak tyś, jak tyś to zrobił, że tak umiesz grać? No Bąku, no tak to już jest, kurde.
Ja ci dam. Patrz, co, jak trafię tym granatem, co?
No.
To kupujesz, kurde, to kupujesz mi kebaba.
To jesteś mocarzem. Ale nie, granatem, jak bazuką trafisz. Granatem to i każdy trafi w taką dziurę przecież.
Tam do ciebie.
Ta.
No uważaj, bo tam trafisz.
No stary, ja bym trafił.
Nie cylniesz.
Za daleko, stary.
No i...
O, dobra, no tam.
O.
Ale nic nie dostałem za pięć hapsów, stary. I mam jeszcze cel na ciebie teraz.
No na pewno.
O, Niklaus, czuję, że tam jakiś dynamit pójdzie.
Helpal.
No jak ci gada głupoty,
Albo chociażby
Kurde, nie ma już dynamitów.
nie słuchaj go, on się nie zna, on przegrywa wszystkie walki.
granacik. To granacik mu w prawy bok i tam wiesz. Ale nie ten!
Tak.
Ten mało damage'u robi.
Kurde.
To on ci będzie podpowiadał jeszcze, frajer, patrz.
Jak go z lewej postawić, to się stoczy w dół.
No nie! No właśnie, a ja mogłem nie zeskakiwać.
Dwa razy shift, dwa razy shift i w prawo.
Patrz, jak masz soła odblokowanego, zobacz jak masz odkrytego, tylko
O, dobra.
I zielony, zielony teraz granat, nie ten.
z bazuki go pociągnąć.
Zielony dajesz.
Nie, nie, w czerwonego.
Zielony i naciśnij i uciekaj, uciekaj,
O!
Daję miejsce.
uciekaj, uciekaj, uciekaj. <laughs>
Dobrze ci, dobrze ci.
O, mówiłem?
O nie!
Tak, jak dobrze, kurde, dostał. Patrz, sześćdziesiąt mu hapsów
No nie wiem.
O kurde.
zabierzesz.
osiemdziesiąt osiem.
osiemdziesiąt osiem! Mocarz!
No dobra.
Czekajcie. Bo ja teraz muszę taki kurde plan mistrz zrobić, ale nie wiem, czy mi się to uda.
Ja witam cię, panie kozaku. No, co tu jest? Gadaj teraz, co się stało?
E.
O!
O, jest! Jest!
E!
<laughs> Plan mistrz M L G, kurde! M L G, moi drodzy! To powinna być powtórka na ten strzał, stary.
Tam, ja wam pokażę zaraz, co to znaczy powtóreczka!
Bonkur z grubasem teraz tam się wy, wy tego. Weź tego swojego, kurde.
Może dam radę, może nie zeskoczy tak całkiem.
A wiecie czemu Bonkol grube robaki?
O!
Jaki Bonkol ma kompleks, że takie grube robaki se wrzuca?
Bo jestem inteligentniejszy od ciebie?
<laughs> Patrzcie na niego.
No nie.
O, i do dołka.
Poszło.
E.
O, super, dobra, wyrzuciło mnie z tej dziury waszej.
Było mało wyszukane.
Ja was tam zmłucę zaraz.
Mało wyszukany, mówisz?
Dajesz go z bazuki, Niklaus. To jest klasyk.
O nie.
Klasyk, kurde, Wormsów.
O!
O!
Jest! Tak, dokładnie o to chodziło.
Żyję. Ja jeszcze żyję.
Już jakaś resztówka jego została.
Grubas, a jeszcze mamy grubasa tutaj. No zobaczymy, co ten są, taki cwaniak, nie? Z tymi granatami.
No, no, ty już mnie nie wkręcaj na granat, kurde.
No nie trafisz, no masz zwykłego. Ojejku, zamiast zabić mistrza kebaba. Słabiak troszkę z ciebie.
Już się tam Niklaus wykończy, on ma chyba ruch przed tobą.
A.
Zobaczymy.
Oho!
A nie, kurde, no niestety.
Oho!
No nie trafisz, no Bonkol, weź se daj z siana.
Oho! Czekaj, ja mam linijkę. Ja mam linijkę.
Stary, ja ci tam nawet nie chciałem strzelać w tamtym miejscu.
Patrz, co ja mam. Ja mam czasopismo stare. Czekaj.
Pewnie jakiś dupcok.
Dupcok, dokładnie. Niklaus, weź go tam później załatw tych dwóch od niego.
Mam.
Peep show.
<laughs>
Mam ustawione.
Czy to naprawdę linijkę? Nie wolno linijki, stary, to są cheaty.
<laughs>
O, życie zbiorę. O nie, zginąłem. A, myślałem, że życie.
O, nie udało się.
Mogłem, mogłem życie zebrać, to by było w ogóle.
To są cheaty. Nie no, ja gazetę przyłożyłem do ekranu.
Ja to czuł.
Stary, to może ja se w Counter Strike'u, kurde, celownik se przyłożę do ekranu.
Ale tobie w Counter Strike'u nic nie pomoże, so.
Nie, nie granatem, bo nie trafisz, nie, Niklaus, jak mogłeś, kurde, nic im nie zrobisz.
Ach, mogło być lepiej.
Jak mogłeś to spalić? Co ci wpadło do głowy, żeby ich granatem rzucić?
No, to teraz Sou pokaż, na co cię stać. O, o!
O nie, kurde.
A, dobrze.
To było wyszukane.
No, powiem ci, że tak starałem się, kurde, was załatwić, ale...
Jak wino za trzy pięćdziesiąt. Czekaj. Dobra, ten Pinki to aż tutaj się prosi. O kurde.
Nie, proszę go ustawić.
<laughs> Isamu fajkami mierzył. Co to Isamu? Islam.
No bo i samo fajkami mierzył, fakt.
Patrz, Niklaus.
Eee.
Widzisz, jak on ci teraz zrobi? Tak zwanego, kurde,
Ech.
wybuchowego Niklausa ci zrobi.
A nie!
Żyję. Yy, żyj, Pinki. A, ja jeszcze się zemszczę nim.
No ale on już teraz od, odskoczył jednym od drugiego. Uch, no to się mści tam na prawo taki granacik idealnie. Kurde, by wpadł.
No, no na pewno, na pewno. Nie, nie trafisz tym granatem, ja ci to mówię.
Nie, trafisz. Tylko nie, wiesz, tak go trochę, no...
Niżej, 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 Mikołaj. Nie!
No, idealnie. <laughs> Ge- to było genialne, powiem ci. Kurde, to lubię takie strzały.
Shots fired.
Co ty to robisz, są?
E? E! K.
Dobra. Jednego żeśmy załatwili, co?
Uuuu.
Mam nadzieję.
Coś się zacięło, czekaj, o nie.
Nie, no, coś się zacięło, coś myślało.
Mi też tak.
No dobra. No dobra, tego grubaska to tam. O kur... <laughs> Co ja zrobiłem? Ja już strzeliłem? Halo, halo? Jesteście?
Tak, z shotguna raz strzeliłeś.
No, no, no.
No. No i to się inaczej nie mogło skończyć.
No nie no. Kurde.
On mocniej strzela, zdecydowanie.
Pamiętaj, Niklas, że masz jeszcze tego u góry, jakbyś tam na dół się do niego stoczył tak trochę. Jakiś granacik. Tylko najpierw tam zejdź, nie? Z buta. No, migiem, migiem, bo nie się nie wyrobisz, kurde, na czas.
No, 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 no. No, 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 no.
Spokojnie.
Uwaga. No, Niklaus, nie, nie przejdziesz.
Tylko nie skacz, bo...
A.
Uff, to jest malutki.
O, super. Czy ty w locie żeś skręcił? O, i to jest dobre, dobre, to jest dobre.
Patrz, jaki on jest profesjonalny.
Tego jednego byś załatwił.
Bye bye.
Kurde, ty nie, nie słuchaj Soła, bo on ma dwóch. A ty, Niklaus ma trzech, patrz jaki gość.
No.
Uuu.
Nagła śmierć.
Nagła śmierć.
Nagła śmierć. To nagła śmierć. Na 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 nagła śmierć. Nagła śmierć.
Dobra piosenka. Słyszałem w przedszkole do Opola kiedyś leciała.
Czekaj.
No, <laughs> co to było?
Nie wiem, on się w ogóle odbił od jakiejś ścianki niewidzialnej. Nie wiem, czy widziałeś.
No nie wiem, jakiś to widział.
Nie, tam się odbił od czegoś po prawo, bo on tak odbił, poleciał w prawo i się odbił.
Teraz ja. No dobra, no to muszę ci niestety to zrobić.
Muszę ci to zrobić.
No ale co ty musisz zrobić?
Dobra.
Nie zabijesz go za sześćdziesiąt pięć przecież.
A ty chyba sobie żartujesz, jak nie.
No ty chyba se kurde prawo kur...
Nie, bo jak on ma te mocniejsze sz...
Ja mam
Aha, mocniejsze
Ojej.
mocniejsze raz tyle.
strzały. Nie raz tyle, nie masz raz tyle.
Patrz, kurde, jak go...
Oje! Może przeżyje. Przeżył!
O
Przeżył!
Przeżył i weź mu tam granacik tylko zasać, żeby już się nie wydostał z tej dziury.
kurde, tu jeszcze dwóch. Nie, bo Niklaus ma dwóch.
Oje.
No tym grubasem nie wyjdę stamtąd.
Niklaus, ja ci tego zabiję, wiesz, żebyś ty miał tam z Bonkolem jeden na jeden pojedynek.
O, ale ty jest dobry synek normalnie, wbrew pozorom.
No. <laughs>
Kurde.
<laughs> Siema Totali.
Nie, to, to nie wyjdzie.
Dzień mija całkiem dobrze, bo...
Coś ty tam chcesz, kurde, tra- a w tego, Boże święty, naprawdę?
A.
No nie, no tego to nie rób tak. Nie, Niklaus, nie, nie trafisz.
Ło!
Kurde, to...
No jak on...
Jest, kurde,
Eee! Jak
Jak on
jest.
to?
dostał?
Ale stoi.
O, that's what she said.
Kurde.
Dobra, i teraz stanął.
No. <laughs> Stanął, kurde, no i tyle, nie?
I co dalej?
Co ja zrobić mogę?
To za wilkur. No co możesz, kurde, rzucać granatem.
A tam w tle elektrociepłownia Szombierki.
No.
Nie!
O nie, mnie odrzucił, ale na krawędź to nie jest najgorzej się, po prostu się nawet, nawet, nawet się lepiej ustawiłem w tej całej sytuacji.
Ale to wymyślił. Dobra. Co się stało?
<laughs> Elektrociepłownia, to jest huta ten w Dąbrowie.
Bobrek.
Mi, Mittal.
Beldon.
Nie, to muszę inaczej zrobić.
Bo co stoi, to stoi. Takie jest przysłowie. Wiecie o tym?
Tak, tak, oczywiście.
Ale ci zrobił, kurde.
Kurwa.
Ale ja, spoko, spoko, damy radę.
To jest tak zwany kakaowczyk, wiesz?
No. To był taki dziki strzał.
A.
No.
E, ty masz jeszcze tutaj jednego? Aha, tutaj jest ile? Dwóch?
O!
Dobrze, dobrze. O, ładnie.
M L G.
O, jak się przyturlało, patrz!
Uuu.
Ale jeszcze zerwał. Przeżyje, ale słabo będzie.
Kuźwa!
To niedobrze.
Wręcz źle.
No i to jest chyba, ja ci powiem, Mikołaj, weź coś przekup soła, szybko.
Ja,
Ja bym musiał obydwóch zabić, bo się,
ja mam honor i godność.
A, honor i godność, ale zaraz nie będziesz miał życia.
bo nie mogę, nie mogę mieć dwóch teraz. czterdzieści dostałeś, dobra. Bo ja nie mogę mieć dwóch Wormsów, bo mi Bonkol mógłby wygrać to, jak ja bym miał dwa Wormsy.
No, dokładnie.
A teraz to on jest zwykłym leszczem po prostu, zwykłym Bonkolem. Bonkol, a jak ja ci M L G taki ostrzelę przez całą mapę granata? No, gdzie, gdzie, kurde, gdzie?
Jechaj tam. <laughs> Gdzie ja się mam przeteleportować?
Myśl, osiem, siedem, kurde, zero, Bonkur.
Dobra, dawaj, dawaj teraz, no pokaż swoją, pokaż swoją twarz granatownika. Granaciarza. Pokaż swoją twarz granaciarza. No nie wierzę, że ty to robisz, to jesteś chyba śmieszny. Nie wierzę, co za typ. No taką weź, taką tuleję zrób, żeby prosto na głowę ci granat wpadł.
Tuleje.
Stuleje może, kurde, ci zrobić. <laughs> A to ja mogę jeszcze robić ruchy podczas tego. Mhm.
No chybaś porobił.
No i co ty, stulejniku, na to?
Dobra to.
Kurde.
Nic.
Patrzcie na niego, fe. Dwie sekundy, kuźwa. <laughs> Oj, Bonkur. Bonkur, Bonkur. Czy ja cię mam uczyć grać jeszcze?
No niestety.
Czy się już nauczysz kiedyś?
No nie, na, ty mnie możesz na, nauczyć tylko, wiesz, kurde, blokady. Pokaż tam, no, pokaż co zrobisz. To już wszystko?
Patrz na to.
Mm. Spoko, że wiatr.
Wiatr nie działa na granaty.
Dawaj. Właśnie, że działa.
Mm-mm.
Chyba nie w tej grze twojej. Aś to spieprzył!
Kurde.
Dobrze, dobrze! Ale ci pojadę! Cicho.
Z tym nie masz czym mi pojechać, kurde.
No to zobaczysz.
Wiatr nie działa, ludzie, na granaty. Wy umiecie w Wormsy grać.
To patrzaj to! Linijka.
Kurwa, linijka. Stary, to nie życiu tam nie doleci.
No kurde.
Głupio ci, co? Panie Sou Shibo. To pierwszy, no nie wierzę w to, to chyba jest żart totalny, Sou. Dostałeś żetonik.
Gdzie dostałem żetonik? U.
O, o, mogłeś tak sobie przeskoczyć jeszcze dalej.
Czekaj, to znaczy, że ja coś mogę kupić?
No, jak ty trafisz, dawaj, poka, poka.
Kurde, jak ja bym to trafił. Oj, za lekko.
A.
Nie, rozwaliłeś się życie. Za to ja to trafię.
Ja muszę zobaczyć, co ja mogę sobie kupić.
Patrzaj to. Czekaj. Patrzaj to, Sou. Aaaa!
Prawie że.
Kurczę, jeszcze troszkę tylko. A ty się utopisz zaraz, ziomek. Ty się uto...
Kurde, czekaj!
No, pojedynek mistrzów.
Jak się kupuje?
Nie wiem, nie znam się. Nie, coś kupił. Głupol jeden. Nie dolecisz. Nie dolecisz.
Ale...
Nie, przele, przeleci.
O! Nie! Nie! Zobaczymy, co zrobisz teraz. To kurde, szkoda. No musiałem się śpieszyć.
Kurde, co zrobię?
Musiałem się śpieszyć.
Fuck, co, co robi pierdziawa?
Nie wiem, ale nie masz nic na blisko. Musisz się wysadzać. Jak się wysadzisz, to możesz ten skakankę rzuć lepiej.
Czekaj.
No to to jest takie, no...
Jest szansa, że ja, że ty wpadniesz do wody, a ja polecę na ląd.
Jest szansa...
Jolo.
Aha, z tym. Wiesz co, jest szansa chyba, że ja raczej wpadnę niż... <laughs> Jest!
LOL.
Siadło, kurde! Porobiony bąkol.
Nie wierzę w typa, nie.
Wiedziałem, że specjalnie, stary, mi się paliwko skończyło.
Koniec. Ja to kończę.
Mm.
Ech, nie wierzę.
Najlepiej na świecie, moi drodzy.
Kończę, kończę ten odcinek.
Najlepiej na świecie, ludzie. To się tylko na YouTube'a Bąkola nadaje. Kurde. Musimy założyć playlistę, <laughs> Bąkol, naszą wspólną.
Ale ja muszę przerwę zrobić, wiesz?
Przegrane Bąkola. Ja też muszę zrobić przerwę.
Przegrany pokola. Przegrany.
Dobra.